Cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam tu dokładniej kanarki. W końcu pokażę wam te wróbliczki i kupiłem nową paszę dla kanarków. Też chcę wam pokazać, jaką kupiłem. Jest ryżowiec, go dostałem za darmo, bo w sumie wszystko, bo ryżowiec chyba się uderzył w głowę albo ktoś mu coś zrobił i on tak, widzicie, no. Taki jest dziwny, lata, nie lata, nie może, bo się tak kręci. Kanarki, widzicie, samiczka biała, to jest najprawdopodobniej samczyk, a to jest na 100% samiec, ten nie wiem. Tak. Tutaj na dole już widzieliście, co jest. Amadyna, samice, po samice jadę najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Tu zeberek kilka i ogólnie tam gołąbki, ryżowce para, mewka. O. To tak, pokażę wam tą paszę. Kurde. Pokażę wam tą paszę nową, co kupiłem. I ją damy ptakom właśnie teraz, czekajcie. No, to jest ta pasza. Nie wiem dokładnie, co tu jest, ale no, taka pasza 2 kilo kupiłem do kanarków, specjalna jakaś. No i dalej, no to ją damy ptakom teraz. Mam, już nałożyłem do jednej miski, teraz nałożę do drugiej. Mam już w obydwóch miskach już mam. Teraz damy ptakom i zobaczymy, czy im będzie to smakować. Dobra, kanarki dostały te. Już tu widzicie, jedzą sobie. Znaczy jeden je. Teraz przejdziemy. No ten też sobie je kanarek, widzę. Teraz pokażę wam te wróbliczki. No, tu jest samczyk, taki ciemnozielony. A tam jest samica w budce. Ona się nie chce wypierzyć w ogóle. Tam budka jest pusta. I nie wiem, siedzą w niej. Nie chcę im jej wyciągać, bo po prostu nie chcę jej wyciągać. I ta klatka jest teraz tymczasowa, bo będę chyba kupować taką klatkę dużą, większą niż ta drewniana. O, kanarki sobie jedzą.
Samica, samce gania, muszę ją odsadzić, ale to nie teraz. No i kupiłem tą paszę dla kanarków. I kupiłem też paszę dla papug falistych. Też wam ją pokażę. No, mam tą dla falistych. To jest taka. No, tu jest słonecznik. Słonecznik, chyba owies. No i proso, nie? Jeszcze siemię chyba lniane. W jakichś małych ilościach. No, tu macie te wróbliczki jeszcze. Dorosła para chyba. Czekajcie tu. Na obrączce piszę. I myślałem, czy... Nie wiem, czy nie będę ich sprzedawać, wróbliczek. Nie ma z nimi żadnych problemów, ale w sumie na razie są tutaj, bo będę je przenosić, będą w większej klatce. I na razie są w tej, zobaczę, czy ja sprzedaję, czy nie. Jakby ktoś chciał, to tak myślałem nad 300, 250 zł, bo też za nie mało nie dałem i nigdzie nie widziałem, żeby były. Tak 300, 250 zł myślałem nad to, za tą parę. No, tu widzicie, są kanarki sobie. Papugi będą pewnie w następnym odcinku, bo teraz jest już ciemno, późno i nie chciałem wychodzić, bo i tak byście nic nie widzieli. W najbliższym odcinku pewnie będzie nowy nabytek, pewnie amadynę samicę kupię. Może jak się uda, to jakiegoś kanarka. Samca też, samczyka dla siebie, bo ten pomarańczowy jest taty, nie mój. Ale nie wiem. I chcę sobie na wiosnę kupić parę jakichś dużych papug. Możecie pisać swoje propozycje w komentarzach, jakie to mogły by być papugi. Bym was o to prosił, bo nie mam pomysłu. No i co? To byłoby w sumie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.